Od jakiegoś czasu dużo się mówi o tym, że władze Rosji nie wykluczają, że zaatakują kraje NATO, w tym Polskę. Jednak jeśli tak by się stało, to jakby to się odbyło? Brytyjski dziennik The Telegraph opublikował możliwy scenariusz potencjalnej wojny między Rosją a NATO. Tak to miałoby wyglądać. Władimir Putin mobilizuje 200 tysięcy żołnierzy w Rosji i rozpoczyna nową ofensywę w Ukrainie wiosną 2024 roku. Następnie Rosja prowokuje protesty ludności rosyjskojęzycznej w krajach bałtyckich i latem przeprowadza cyberataki na te kraje. Protesty są wykorzystywane jako pretekst do ćwiczeń wojskowych na Białorusi i rozmieszczenia wojsk w Kaliningradzie jesienią. Zimą rozpoczynają się starcia w rejonie przyczółku Suwalskiego. Na tym etapie Rosja i Zachód będą miały wybór negocjować lub prowadzić wojnę. Przesmyk Suwalski to obszar położony wokół Augustowa, Suwałk i Sejn. Stanowi bezpośrednią granicę Polski z Litwą, która liczy około 100 kilometrów i łączy terytorium państw bałtyckich z Polską i resztą państw NATO, ale także oddziela Białoruś od wchodzącego w skład Rosji obwodu kaliningradzkiego. O tym, że przesmyk Suwalski jest jednym z potencjalnych punktów zapalnych w Europie, mówi się od dawna. To także bezpośrednia droga lądowa do Kaliningradu, więc jeśli wojskom Putina udałoby się podbić Ukrainę, możliwe, że kolejny atak nastąpiłby właśnie tutaj. Podawał wówczas znany amerykański portal Politico. Obawiamy się, że w przypadku konfliktu z Zachodem Rosja mogłaby wtargnąć do przesmyku jednocześnie ze wschodu i z zachodu, odcinając kraje bałtyckie Unii Europejskiej od ich sojuszników na południu. Jest tu ogromna podatność na zagrożenia, ponieważ inwazja odcięłaby Litwę, Łotwę i Estonię od reszty NATO, stwierdził w 2023 roku były prezydent Estonii Toomas Hendrik Ilves. Tymczasem ważą się losy kolejnej pomocy dla Ukrainy z USA. Jest ona bardzo pilna ze względu na sytuację na froncie. Głos w tej sprawie w poniedziałek zabrał sam prezydent Joe Biden.